Myślę, że każdy z nas, jak żyjemy, chcemy być szczęśliwi i mamy różne sposoby do tego, żeby do tego szczęścia dążyć. W dzisiejszym odcinku chcę z Wami podzielić się tym, co Słowo Boże mówi na temat szczęścia i radości. Skąd ją wziąć i gdzie jest jej źródło? Zapraszam na kwadransik ze słowem. Cześć, witajcie po raz kolejny w Kwadransiku ze Słowem, w którym dzisiaj będziemy rozważać kolejny fragment z pierwszej księgi Kronik. Kiedy kończyłem ostatni kwadransik, przypomniałem sobie, że zacząłem mówić o Kanadzie, ale nie dokończyłem tego, co chciałem Wam powiedzieć, więc od tego zacznę teraz. Chciałem podzielić się z Wami kilkoma świadectwami tego, co tam usłyszeliśmy, bo ostatniego dnia, ostatniego... Wieczora, w niedzielę, modliliśmy się o uzdrowienie za zgromadzonych tam ludzi i usłyszeliśmy wiele niezwykłych historii tego, co stało się podczas modlitwy. I mi w głowie gdzieś utkwiło kilka takich świadectw, kilka historii, szczególnie pierwsze trzy świadectwa. Bo tyczyły to, to, się wzroku, problemów ze wzrokiem, bo na spotkaniu, na którym e, właśnie modliliśmy, by, były osoby z problemami, z wadami wzroku. Pamiętam dwie osoby, która, które po modlitwie o uzdrowienie zaczęły wyraźnie widzieć się bez okularów, zaczęły widzieć, mówi, nie, nie było tego, tego problemu, który był przed, ściągnęły okulary i zaczęły widzieć to wszystko, co wcześniej było rozmazane, tekst, który był rzucany. I była też młoda dziewczynka, która miała Zeza. I kiedy patrzyła, no widziała, że, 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 że jej oczka są, jej oczka były w, no w tym zezie bardzo widoczne, było to przesunięcie, i przyszliby złożyć świadectwo, jej mama poruszona i ta młoda dziewczynka, że to trzeba widzieć naprawdę prosto, więc oddawaliśmy za to chwałę Bogu. Była też jedna kobieta, która przyszła ze swoimi spuchniętymi dłońmi e, i, i druga miała też spuchnięte kolano tak mocno, że nie mieściło się już prawie w nogawce i po modlitwie o uzdrowienie nagle nogawka zrobiła się luźna. Ta kobieta, która miała spuchnięte dłonie też nagle powiedziała, że te, te ręce Wróciły do, do pełnej sprawności, e, i, i tych historii było naprawdę wiele, że później przez, e, przez cały wieczór dzieliliśmy się tym i, i rozmawialiśmy o tym, co, co czynił Pan. Także Bóg jest wierny swojemu słowu, czy jesteśmy w Polsce, czy za granicą. I, I powtarzałem sobie takie, takie ciekawe zdanie, że Ewangelia działa w każdym miejscu na Ziemi. Ona nie jest ograniczona do żadnego miejsca, nie jest ograniczona do jakiejś rasy ludzi albo do, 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 do osób jakichś szczególnych. Ona jest i działa tam gdzie jest zgłoszona. Także to słowo niech też, które będziemy dzisiaj rozważać, wykona w nas pracę. Niech ono czyni w naszym sercu wielkie rzeczy. Będziemy czytali z pierwszej księgi Kronik 15 rozdział od 25 do 29 wersetu. Wówczas to Dawid i starsi Izraela oraz wodzowie z wielką radością poszli, aby przenieść arkę przymierza pańskiego z domu Obed Edoma. Kiedy Bóg wspomagał Lewitów niosących Arkę Przymierza Pańskiego, ofiarowano siedem cielców i siedem baranów. A Dawid był okryty płaszczem z bisioru i podobnie wszyscy Lewici niosący Arkę i śpiewający, oraz Kenani aż kierujący przenoszeniem. Dawid miał na sobie także efeot Tak cały Izrael prowadził Arkę Przymierza Pańskiego wśród radosnych okrzyków, grania na trąbach, cymbałach, harfach i cytrach. Gdy arka przymierza pańskiego przybyła do miasta Dawidowego, Mikal, córka Saula, wyglądała przez okno i ujrzała króla Dawida tańczącego i grającego. Wtedy wzgardziła nim w swym sercu. Ten fragment dla mnie dzieli się na takie dwie części, można powiedzieć na trzy, ale jest ja powiedzieć na, na początku o tych dwóch. Widzimy Dawida, który oddaje Bogu chwałę w ten niezwykły, taki ekstrawagancki sposób. I widzimy Dawida, który to jest znany fragment, który bardzo często cytuje się, szczególnie we wspólnotach, gdzie uwielbia się Boga, gdzie się go czci właśnie w sposób taki um, bardzo ekspresyjny. Podajemy często Dawida jako przykład takiego uwielbienia, więc Dawid jest pełen radości, pełen uniesienia przed Panem. Co ciekawe, dzieje się to jakiś czas po tym, kiedy, kiedy jak w poprzednim odcinku rozważaliśmy, zadziała się tragedia. Dawid wie, że po śmierci człowieka, śmierci Uzy, po tym, kiedy on nawraca swoje serce, Bogu należy oddać chwałę, i on czyni to z wielką radością. I właśnie ten pierwszy, ta pierwsza część, która poprzedza uwielbienie pana Boga przez Dawida, czytamy, że Dawid razem z ludźmi, kiedy przenosili arkę przymierza, jest napisane, że ofiarowano wtedy panu siedem cielców i siedem baranów. I dla mnie osobiście łączy się to ze sobą bardzo mocno. Ten fragment o tym Dawidzie. Uwielbiającym Boga w ekstrawagancki sposób i o ofierze, która została złożona. Ponieważ dopiero serce, które składa ofiarę Panu Bogu z siebie, człowiek, który składa ofiarę Bogu ze swojego serca, z całego swojego życia, jest człowiekiem, który będzie mógł odczuwać radość Bożą w swoim życiu w pełni. I w Słowie Bożym czytamy w pierwszym liście Piotra, w drugim rozdziale, w piątym wersecie. Święty Piotr pisze tak: Wy również niby żywe kamienie jesteście budowanie jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. Święty Piotr mówi, że jesteśmy powołani do tego każdy z nas, by składać Bogu Ofiary przez Jezusa Chrystusa, by składać Panu Bogu ofiary przez to jedyne imię, przez które jesteśmy zbawieni. Zobaczcie, nie są powołani do składania ofiar Bogu tylko księża, kapłani, ale jesteśmy powołani my wszyscy, każdy z nas. W jaki sposób to się dzieje? Każdy chrześcijanin, każdy człowiek wierzący, ma, jest świątynią, mówi o tym słowo Boże. I my w tej świątyni możemy składać Bogu duchowe ofiary. Jakie to są ofiary, ofiary z samych siebie, ofiary z naszego serca. Nasze serce jest podzielone na, na różne przestrzenie płaszczyzny. Mamy tam ważne dla nas osoby, są dla nas ważne miejsca, ważne sytuacje, nasze serce jest bardzo pojemne. i one jest jakby zbudowane z wielu kawałków w taki duchowy sposób. I dopiero wtedy, kiedy kawałeczek po kawałeczku oddajesz Bogu swoje serce, kiedy oddajesz mu tą część, tę część oddajesz mu jedno po drugim, wtedy twoje serce zaczyna należeć w pełni do Boga. I to jest tym składaniem duchowych ofiar. Składasz Bogu najpierw samego siebie, żeby Bóg mógł się tobą posłużyć względem innych. Więc Możemy oddawać Panu siebie, możemy oddawać Mu to, co jest dla nas wartościowe, i to, co jest dla nas cenne. Wtedy Pan przyjmuje tą ofiarę. I szczególnie cenne i ważne są ofiary z tych rzeczy, które, które są dla nas właśnie drogie. Te, które ciężko nam oddać, one są najbardziej wartościowe. Ale kiedy my je Bogu składamy, kiedy Bogu je oddajemy, wtedy On może dać nam jeszcze więcej swojej łaski, swojej mocy i swojej. Miłości. I, I myślę, że nie przez przypadek Pan Jezus w Ewangelii powiedział, że gdzie jest skarb Twój, tam jest serce Twoje. Tam, gdzie w Twoim sercu jest coś, na czym Ci zależy, to jest Twój skarb, to jest coś, dlaczego żyjesz. Więc oddając Bogu wszystko, co cenne, pokazujesz Bogu, Boże, jesteś dla mnie najważniejszy. I dopiero takie serce, które jest w stanie to zrobić, może być sercem, które może przyjąć. Całą radość, całą miłość, cały pokój, który Bóg chce zlać na Twoje życie, bo to jest dobra nowina, że Bóg chce Ci dać swój pokój pokój, którego być może e, nigdy w życiu nie doświadczałeś. Wielu ludzi żyje dzisiaj w depresji, żyje w lęku, żyje w strachu. To depresja stała się chorobą, powoli staje się chorobą cywilizacyjną. Wielu ludzi żyje w depresji. A, a sposobem na depresję, Słowo Boże mówi, sposobem na to, by żyć w pokoju, jest otrzymanie pokoju od Boga. On jest naszym pokojem, mówi Słowo Boże. On jest pokojem dużo głębszym niż jedynie pokój, który może dać nam ten świat. On, jest, on daje nam pokój dużo głębszy, na dużo głębszym poziomie niż pokój, który może dać ci cokolwiek, czy jakikolwiek inny człowiek. Mogą ci dać tabletki uspokajające. Chrystus jest pokojem, naszym pokojem, On jest naszą radością, ale jesteś w stanie doświadczyć tego pokoju, jesteś w stanie doświadczyć takiej radości dopiero wtedy, kiedy Twoje serce spełni poddane Bogu. Im więcej Mu oddajesz, tym bardziej będziesz tego doświadczał. To jest coś zależnego ze sobą. Więc wielu ludzi często mówi, gdzie jest ten pokój, o którym mówicie, gdzie jest ta radość, która jest obiecana w słowie. Musisz wpierw oddać Bogu swoje serce, by on w to miejsce mógł dać Ci to, co sam obiecuje. I zobaczcie, jest taka na końcu fragmentu, który rozważaliśmy, pewna wzmianka o tym, że kiedy Dawid w ten radosny sposób oddawał Bogu chwałę, kiedy on go czcił i on go wywyższał, wtedy Mikal, i jego żona, spojrzała na niego, wyglądała przez okno, ujrzała króla Dawida tańczącego, grającego, wtedy wzgardziła nim w swym sercu. I, I w innym fragmencie, który rozważaliśmy w Starym Testamencie, czytamy o tym w Księdze Samuela, z tego co pamiętam, że e, Mika została bezpłodna do końca swojego życia. I jest to napisane chwilę po tym, gdy wzgardziła Dawidem. Zobaczcie, że często bywa tak, że ludzie, którzy patrzą na Ciebie, który jesteś w radości, który się cieszysz, jesteś szczęśliwy, niektórzy ludzie mają z tym problem. Kiedy widzą Ciebie szczęśliwego, Ciebie spełnionego, są takie osoby, są takie typy osób, które kiedy widzą szczęście w drugim, prawdziwą radość, wtedy zaczynają atakować, zaczynają obgadywać, zaczynają właśnie zachowywać się w ten sposób. Dlaczego to się dzieje? Ponieważ one same mają deficyt. One same chciałyby mieć taką radość, chciałyby mieć pokój, nie wiedzą jak, są sfrustrowane i dlatego krytykują tych, którzy w takiej radości żyją, w radości, której one nie, których oni nie doświadczają. Dlatego trzeba się o takie osoby modlić o doświadczenie radości, miłości, ale będzie to możliwe wtedy, kiedy Pan, sam Pan wejdzie do ich serca, kiedy oni zaczną oddawać Mu swoje życie kawałek po kawałku. To jest Słowo, które tyczy się każdego z nas i chciałbym dzisiaj pomodlić się. Właśnie w tej, w tej intencji, za Ciebie i za mnie. Chciałbym pomodlić się o to, że jeśli są jeszcze jakieś przestrzenie w Twoim życiu, jeśli są jakieś przestrzenie w moim życiu, które nie są jeszcze poddane Panu, które nie podobają się Panu, wtedy byśmy dzisiaj podczas tej modlitwy potrafili Mu to przynieść. Więc Panie, przychodzimy teraz do Ciebie i dziękujemy Ci za to, że znasz nasze serca. Dziękujemy Ci za to, że nas znasz. Że nas kochasz i że Ty sam chcesz, abyśmy byli wolni od tego wszystkiego, co, co dzieje się w naszych sercach, z czym sami nie umiemy sobie poradzić. Chcemy oddać Ci to, co jest trudne, oddać Ci to, co, co jest dla nas też cenne, co jest dla nas wartościowe i prosimy Cię o to dzisiaj, Boże. Daj nam swoją łaskę, daj nam swoją bliskość, daj nam swoją obecność. Duchu święty, przyjdź, pomóż nam to zrobić, szczególnie kiedy sami nie umiemy i sami nie potrafimy. Pomóż nam z, zrobić to Panie i ofiarować Ci to wszystko, abyśmy w to miejsce mogli przyjąć Twój pokój, Twoją łaskę i Twoją miłość. Niech tak się stanie przez moc Twojego świętego imienia. Amen. Niech Pan cię błogosławi, widzimy się w kolejnym kwadransiku ze słowem i czytajmy słowo każdego dnia. Niech ono przemienia nasze serca. Z Bogiem do zobaczenia.